No siema. A to jest teraz pokazywane, żeby GoPro mi nie spadło, jak się otwiera w Lexusie zbiornik, żeby zatankować, jak nie można, jak nie działa ten odpinacz, pa. Pyk. I czy zadziałało? Ha.
Eryk, pamiętaj o N.
O N? Dobra. Dobra. Za sto złotych do pełna, bo jebie wachą powyżej połowy. Ach kurwa. Sześć dzieci. Tak, ja przelałem.
Tu są może zdjęcie pierdolne.
Mówisz? Zdjęcie ładne? No dobra. Mamy to. Ładne?
Mhm.
Nice.
No już jest na maksa obniżony na tym gwincie, ale, ale jeszcze nie ma zderzaczka. Jak będzie zderzaczek, to już będzie, będzie cud miód.
Nie no, spas, spasik jest dobry już. Fajnie. Z przodu też lala.
Ha, to na szkole.
No, tutaj mój śmietnik dostał dzisiaj ceramikę na felgi. Już się mniej trochę brudzą. Ceramikę na szybę. Fajnie, zrzuca kropelki, fajnie się w deszczu jeździ. Ogólnie jakoś tak się świeci. Lepiej wygląda. No, także, także no. Yy, czekamy dalej na deszcz. Nikt jeszcze nie przyjechał z policji.
Eryk, Eryk, bo niechcący siusiakiem zahaczyłem, kurwa, blachę ci wziąłem. Przepraszam.
Po, poczekaj, poczekaj, przyświecę, bo nie widzę. Yy, tutaj, tu, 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 tu zrobiłeś ty.
To całe.
A to całe, to chyba jajami. Lecimy, widzowie, kurwa! Pierwszy przejazd, dawno deszczu nie było. Sebastian, to jest ten człowiek. Co on będzie robił? A, <laughs> jak, jak jest mokro?
Tak? Trochę gorzko słono, ale nie mokro.
Dobra, spróbujemy. No jest suchawo. O! No sucho, sucho, sucho. Kurwa. Jednak pani Mrzawka jeszcze nie napodała tyle, co powinna. Palimy go. O, o. Co mi kurwa spadło? <gasps> Gaśnica mi zajebała w fotel.
Dobra, co o to chodziło właśnie, że najszybszy przejazd. Na...
A, znaczy nie ma... Gdzie?
Najszybszy, co?
Co?
Najszybszy przejazd, nie? Bo to, wiesz, mi się odwidziało, ja już nie, ja się nie bawię w drifting.
Tyś pojebany, popierdolonen.
Ale mogliśmy trójkę tutaj robić.
No mogliśmy trójkę w chuj. Powtarzasz? Ja pierdolę. Ty naprawdę jesteś pojebany, Sebo.
Ale tak, kurwa, wiesz co, już tak nie miałem... Miałem zblokowaną, kurwa, nogę na hamulcu już, nie?
No.
Już nie mogłem za bardzo nic, kurwa, zdziałać.
Czułem. Ja pierdolę! Ja pierdolę! Powtarzasz to w drugą stronę, prawda?
No chyba tak.
Ja pierdolę. Ty, a wie, mogę zapalić tu światło z tyłu?
Pewnie, no.
Ja pierdolę. Wszystko działa.
No w tę stronę już tak nie było kolorowo.
Sebastian, ty jesteś pojebany tej! <laughs> Nie no, szacuneczek. Naprawdę. Uuu. Ja pierdolę, jaka pizda. Czemu to nie chce się y, padać z nieba, Sebo?
Jest mrzawka, leje się jak... Nie wiem z czego. Jakby chciała, a nie mogło, no kurwa.
No kurwa, no niby tu mokro, niby nie.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
No jest grubo, jest R X osiem, cztery sześć dwa S. I ten, R X osiem w turbo, tam. Trochę już tu latamy, nie zdążyłem odpalić nagrywania. Nie wiem nawet, czy jest kamera ok. Chuj, chyba jest ok. Puścimy go, bo on ma lepsze umiejętności. O, sucho jest. Sucho, mokro, sucho, mokro. Wow. Wow.
O, ale zajebało w dyfrze. Chuj, ja bym się uspokoił już tutaj, bo zaraz psy się zjadą. Sebo! Chyba już spalona miejscowa na dzisiaj.
A dzisiaj tak, ale grubo, co?
No, no pojeby.
Jest ogólnie.
No ale ty, kurwa, nie włączyłem nagrywania i całkiem jak jeszcze nie było wyślizgane, wysu wysuszone bardziej od nich, to było dobrze.
No.
W sensie coś tam mogłem zrobić, a teraz to już dupa. W ogóle jaka chujowa widoczność. Jest, ja się gubiłem.
Kurwa, ale jest vibe, ja pierdolę, stary.
No jest kurwa w chuj.
Zobacz, ja się czuję jak w Japonii bym był, kurwa. Człowiek.
A few moments later.
Ogólnie przed chwilą Sebastian powiedział, że... Co powiedziałeś? Że masz przeczucie, że cię policja pierdolnie, nie?
Tak, no.
Ujechaliśmy sto metrów, minęliśmy przejazd, policja stoi na parkingu, więc yy, zaraz zobaczymy, czy za nami ruszą. Tu macie yy, właśnie radiowóz przed nami. Może jedź w lewo. Przyjedziesz przy nich. Jest tutaj radiowóz, proszę bardzo. Więc zaraz zobaczymy, czy nas pierdolną, czy nie. Jak pierdolną za nami bomby, to po prostu będzie hit tego wieczoru. A wszystko dzięki przeczuciu Sebastianowi. Przeczucia, przeczuciu prze...
Sebastiana.
Sebastiana.
Nice.
Także no, y, widzimy się za pięć minut, bo jedzie za nami bus i zaraz zobaczymy, czy policja z naszego miasta jest spoko, czy raczej nie.
Nie, nie ruszyli.
Nie ruszyli? No może zajęci są czymś.
No bo w Żabce był jeden może.
Nie no, żabka zamknięta już.
A.
Już jest pierwsza. Jest pierwsza dziesięć. Więc no. Ogólnie polatane dzisiaj było zdrowo. Ja dużo dzisiaj się nie popisałem, bo było sucho, a mam otwarte i umiejętności też nie mam tyle co chłopaki. Ale było ciekawie. Fajny, fajny klimacik był japoński, można powiedzieć.
No, to prawda, to akurat prawda.
Mgiełka, zakręty, winkle, pogadanka. Yy, jakieś tam przepiteczki są. Także no. Ktoś chce, żeby przygazować? Dobra, dobra, nie gazuj, bo kurwa komisariat obok.
Nie, bo policja, nie?
No, żeby sobie lipy nie najebać. O, idą chłopaki.
No.
Papierosa czy nie?
Nie, ja tu nie palę.
My nie palimy.
A dodałbyś gazu czy nie?
<laughs> No wiesz co, komisariat, to jest więc trochę tak chujowo, nie?
Bo zajebisty luksusa masz.
No ja.
Zajebisty.
Fajną ma odcinę.
Ale ledy masz sobie dojebane. Nogami.
<laughs> Były pod furą, ale mi się zjebały.
Kilka razy cię widziałem, jak coś tu napierdalał.
No. Nie?
Pozdrawiam was z Lexusa.
Ty też chcesz kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam y, rodzinkę i Kazika.
Ja pos- pozdrawiam kumpli z mojego klubu.
Możecie to zagozujcie tutaj.
Odcinka dla was.
Tam na, na zakręcie.
O, policja.
Policja! <laughs> Policja!
A na zakręcie coś tam kombicie? Na zakręcie?
Jaki kurwa pech, ty. Ja pierdolę.
No kurwa.
Dobra, jest kurwa zdrowo.
Gorszego pecha to kurwa nie mogłem mieć.
Jeśli nie kręcicie, czy...
Siemanko.
Siema, Marcel.
Eryk.
Szymon.
Eryk.
Marcel.
No właśnie, no właśnie.
Nie no, kręcimy, bo zaraz wam pokażę przebitkę zresztą.
Ale chuja was odpalił to.
No teraz jakoś, albo wiatraki miałeś odpalone i go zdławiło wszystko.
A, no tak.
No, także pierwsi y, widzowie, można powiedzieć. Miłe, miłe zaskoczenie. Pozdrawiamy. O, jeszcze samochód za nami. O, przytarło jak należy.
No,
<laughs> Dobra, lipę najebana. O kurwa, jak blisko. O, ty kurwa ręczny. Beton.
Się kurwa zapiek, co?
Zapeko, tiruwa.